Dzień dobry Państwu. Dzień dobry. Jak co roku jesienią będzie u nas odbywał się konkurs recytatorski dla dzieci. Tym razem został on zorganizowany razem ze szkołą numer dwa.
Lubicie się uczyć wierszy na pamięć?
Tak, nie przeszkadza mi to. Fajne są wiersze na pamięć.
Jest to konkurs międzyszkolny, więc będzie kilka szkół. Szkoła numer dwa, szkoła numer pięćdziesiąt cztery i szkoła numer czterdzieści osiem. Wszystkie mieszczą się na osiedlu Północ. Tym razem są to wiersze Doroty Gellner.
Dorota Gellner. Kruk, wnuk. Do miasteczka leciał kruk, a wraz z nim kraczący wnuk. Kruk posadę objąć miał w bibliotece, tak jak chciał. A wnuk krakał: ja też lecę, chcę być dziadkiem w bibliotece. Przylecieli, odetchnęli, no i pracę rozpoczęli.
Co wiemy o pani Dorocie? Że pani Dorota nie jest poetą z jakiejś innej epoki, że ona żyje jeszcze, tak? Tak. Jak myślicie, ile może mieć lat?
Dorota Gellner, Kanarek. W domu pełnym zakamarków mieszka żółty ród kanarków. Babcie, ciotki i kuzynki, wszystkie żółte jak cytrynki. Dziadek, stryjek, wnucząt czwórka, wszyscy mają żółte piórka. Raz najmłodszy z tych kanarków przepadł gdzieś wśród zakamarków.
Dla zachęty brawa! Jury zwykle jest bezstronne, w związku z tym są to pracownicy biblioteki, panie, które tutaj pracują.
Dorota Gellner, Pałac. Stoi w śniegu pałac biały, taki śmieszny, taki mały. Kto się w tym pałacu chowa? Król na pewno i królowa. Król się pewnie w wieży zaszył, bo się strasznie nas przestraszył.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla Ciebie.
Częstochowa dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.